Wiedziałem, że muszę być nadzwyczaj ostrożny, ale mój flet był więcej niż nadzwyczaj kruchy. Ten jest znacznie solidniejszy.
Dobrze, dołącz do zespołu i staraj się dobrze grać, to może ci wybaczę.
O, Flejku, miło, że przyszedłeś.
Znalazłem to w twoim kuble.
Kawałki mojego fletu.
Sam samie czekamy.
Fajne te muzyczne kawałki.
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Studio Publishing. Dialogi Daniel Wegner. Reżyseria Tomasz Grochoczyński. Dźwięki montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Aneta Staniszewska. Wystąpili Anna Apostolakis, Janusz Wituch, Iwona Rulewicz, Mieczysław Morański, Grzegorz Drojewski, Piotr Kruciński, Agnieszka Kunikowska i inni.